No skurwysyn, no! Skurwysyn, no bycie stary z... Boże! Ja pierdolę, naprawdę, no oby na... Tata wziął sprawy w swoje ręce, nawet dwie kurwa od tyłu! Boże! Jezus! No kurwa, co śmieć! Boże! Ja pierdolę! Ty kurwo, ty kurwo, ty kurwa! Jebany zjebie! Boże święty, ty kurwo, ty! Don't worry, Senna reported, kurwa, no! Ja pierdolę, jakiś szczur! Kurwo jebana, no! No jak ja mam grać w takim loserskim, kurwa? Widzisz, co on robi? Kresny, ale stary, no stoi farm specjalnie klipy! Ty kurwo, ty kurwo, ty! Kurwa, ty śmieciu! No jak ja mam być normalny?